Wypoczynek, turystyka, rekreacja i sporty wodne – tak krótko można scharakteryzować to, czym stoi gmina Gródek nad Dunajcem. Każdy spragniony czynnego wypoczynku znajdzie tutaj doskonałe warunki do wszelkiego rodzaju aktywności. Są boiska sportowe, boiska do piłki plażowej, korty tenisowe, stanice żeglarskie, wypożyczalnie sprzętu pływającego i dobrze zorganizowane strzeżone kąpieliska, a także wytyczone i oznakowane ścieżki rowerowe. Pobliskie lasy obfitują w grzyby, a ich zbieranie to jedna z ulubionych rozrywek wczasowiczów. W okresie wakacji miejscowy ośrodek kultury organizuje liczne spotkania plenerowe, w tym znaną cykliczną imprezę pod nazwą Dni Jeziora Rożnowskiego. Kilkanaście kilometrów od Gródka znajduje się stadnina koni i lotnisko sportowe z możliwością korzystania z lotów widokowych. Te wszystkie atrakcje znajdują się w samej gminie i w najbliższej jej okolicy. Śmiało można zatem powiedzieć, że jest to ewenement na skalę Polski.